Ja rozumiem, że nie masz siły.
Ale ja nie chcę w ogóle z panem rozmawiać, przepraszam. Ale czy ktoś pana prosił?
Ja nic nie mówię, ja jestem weterynarzem.
Arnika, powiedz, co czujesz? Powiedz, głośno, powiedz do ludzi, bo nigdy nam nie pomogą. Dobrze, więc ja powiem, Arnika nie widzi, ale ona widzi inaczej. Czujesz. Całym ciałem. Co czujesz? Co słyszysz? Co odbierasz?
Słyszę, jak konie proszą o to, żebyśmy im pomogli. Słyszę ich płacz i to, jak one cierpią, jak się szarpią i jak są bite.
No dobrze, ale nie widzisz przecież tego, więc skąd możesz wiedzieć?
Ale to słyszę, ale to słyszę. Słyszę, jak walą kopytami, słyszę, jak rżą przeraźliwie. Nie muszę widzieć, żeby to wiedzieć.
No dobrze, czujesz coś?
Nie wiem, co czuję.
Co możemy zrobić? Co mamy zrobić? Arnika, ja wrócę do ciebie jeszcze.